Cześć, cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy. Witam Cię w kolejnym krótkim, szybkim poradniku, w którym pokażę, w jaki sposób zainstalować kod Google Tag Managera na platformie Wix. Przypominam tylko, jeszcze zanim przejdziemy do tego głównego materiału, że jeśli szukasz agencji, która pomoże rozwijać Twój marketing w internecie, zapraszam, wszystkie dane do kontaktu masz w opisie do tego materiału, a my przejdźmy do głównej części. Oczywiście musimy być zalogowani na platformie, musimy być też zalogowani na nasze konto Google Tag Managera, ponieważ tam będziemy mieli dostęp do kodu, który będziemy instalować. Ja mam Google Tag Managera w osobnej zakładce otwartego, a żeby zainstalować, musimy przejść do sekcji ustawień i można tą integrację wykonać na dwa sposoby. Tutaj na samym dole jest panel integracje marketingowe i tutaj jest opcja menadżer tagów. Teoretycznie jest informacja, że jest podłączony. Możliwe, że u Ciebie tej informacji nie będzie. Będzie można kliknąć tam zobacz, edytuj i tutaj zgodnie z tą konfiguracją przejść i podłączyć ten menadżer. Natomiast ja Ci chcę pokazać jeszcze inny, alternatywny sposób w momencie, kiedy nie wiem, masz jakiś problem z integracją właśnie z tego miejsca. Cofamy się do tych ustawień głównych. Na dole, po lewej stronie jest sekcja niestandardowy kod i tutaj klikamy opcję dodania kodu, dodaj kod niestandardowy. Wklejamy tutaj kod. Skąd go wziąć? Wracamy sobie do Google Tag Managera. Będąc na koncie, klikamy na nasz identyfikator GTM coś tam, coś tam dalej. Klikamy kod, który tutaj się nam wyświetli, kopiujemy go i zgodnie z instrukcją wklej ten kod jak najwyżej w elemencie head na stronie. Wracam, wklejam kod tam, gdzie jest to nakazane, gdzie strona mi sugeruje. Następnie edytuję nazwę, na przykład GTM albo Google Tag Manager, no tak, żeby wiadomo było, o co chodzi, co to jest za kod. I wybieram opcję załaduj kod raz i klikam zastosuj. Następnie ponownie klikam dodaj kod niestandardowy, wracam do Google Tag Managera, kopiuję drugi kod, zgodnie z instrukcją należy go wkleić w sekcji body. Tak więc wracam do Wix, wklejam kod, nazwa GTM, wybieram opcję załaduj kod raz, wybieram tutaj opcję body początek i klikam zastosuj. No i oczywiście włączam ten kod. Tak więc to wszystko w tym krótkim tutorialu. Mam nadzieję, że jest on dla Ciebie przydatny. Oczywiście daj znać w komentarzu, czy pomogłem rozwiązać Twój problem. Jeśli masz jakieś inne pytania, też daj znać w komentarzu. Zachęcam Cię do wypełnienia ankiety, podrzucenia jakiegoś swojego pomysłu na kolejny poradnik w tej serii, a my słyszymy się już wkrótce. Cześć!